Jako pierwszego opinię tradycyjnie proszę trenera A Z S Koszalin, pana Dawida Dedka.
Gratuluję przeciwnikowi zwycięstwa. Dziękuję. Tyle.
Dziękujemy za tę opinię. Piotr Dąbrowski.
Również gratuluję zwycięstwa przeciwnikowi. Taki mecz nie powinien się zdarzyć w naszym wykonaniu. Mam nadzieję, że to był ostatni raz i, i tyle.
E, dziękuję wszystkim kibicom Trefla za cierpliwość. We needed this. Uh, everybody needed this. Today I feel like uh, we just delivered uh, an elephant. We've been pregnant and we delivered elephant. You know, it was, it was a long deliverance.
Pierwszego zdania chyba nie muszę tłumaczyć. Czuję się...
Drugiego też.
Czuję się tak, jakbyśmy dzisiaj po długiej, ciężkiej ciąży urodzili słonia.
Uh, it was tough for, for this team to play since uh, since the second game of uh, this league, you know. Uh, before the, this game, I told them uh, everything started, uh, the bad, uh, all the bad stuff started in Koszalin. So it's about time to, to finish it also against Koszalin. And
Temu zespołowi było bardzo ciężko grać od drugiego meczu, to znaczy meczu w Koszalinie. I powiedziałem dzisiaj drużynie, wszystko co złe zaczęło się właśnie w tym meczu. Wszystkie złe rzeczy i teraz jest bardzo dobry moment i najwyższy moment, żeby to zakończyć.
uh, it was a huge pressure for them for, for last uh, almost two months, you know, for everybody. Not, not from the from the owners, from, from the management, from ourselves, because we, we, we've been disappointed, we've been frustrated because of the, the games we've been losing. So it was really difficult to play, and Koszalin has a really good team there. They,
Na nas wszystkich ciążyła straszna presja od dwóch miesięcy. Nie dlatego, że presję wywierali właściciele czy, czy zarząd klubu, ale dlatego, że my czuliśmy się źle, byliśmy sfrustrowani sposobem, w jaki graliśmy i w jaki przegraliśmy, przegrywaliśmy. A Koszalin jest naprawdę dobrym, ciężkim przeciwnikiem, dobrym zespołem.
so maybe this was not the best uh, performance from, from us, but uh, for sure we fight from the first to the last second, and uh, finally we got, uh, uh, we got this victory, and uh, we um, I hope that we're gonna build our confidence on this on this game and uh, play better, show some better games in, in the future.
Prawdopodobnie nie był to najlepszy mecz nasz, ale jedno trzeba powiedzieć, od pierwszej do ostatniej minuty walczyliśmy i wyszarpaliśmy to zwycięstwo i mam nadzieję, że uda nam się na bazie tego zwycięstwa odbudować pewność siebie tej drużyny i w przyszłości pokażemy, że potrafimy grać jeszcze lepiej.
Dziękujemy panu trenerowi. Teraz jeden z bohaterów dzisiejszego wieczoru, Grzegorz Kulka.
Ciężko powiedzieć coś po takim meczu, ponieważ emocje trzymają nas cały czas jeszcze. No na pewno w imieniu całej drużyny chciałbym podziękować kibicom, ponieważ no, myślę, że tak jak my, tak jak i oni zrobili dzisiaj kawał dużej, do, dużej, kawał dobrej roboty. Co do meczu, to na pewno cieszy dwadzieścia zbiórek ofensywnych w naszym wykonaniu i wymuszenie aż dwudziestu czterech strat przeciwnika. To na pewno też zadecydowało w dużej mierze, jeżeli chodzi o wynik końcowy. No i muszę przyznać, że mimo że jestem młody, to już wygrałem parę meczy w karierze, dwa mistrzostwa Polski w tym, w Giants, i muszę przyznać, że takiego, tak jeszcze się nie cieszyłem po żadnym zwycięstwie jak po tym meczu i naprawdę bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa i liczymy, że, że podtrzymamy teraz to, tą serię już jednego zwycięstwa i, i dalej będzie dobrze. Dziękuję.